Cześć. Jak widzicie, podłogi mamy wylane. Nie zdążyłem zrobić podsumowania, jeżeli chodzi o całą hydraulikę i podłogówkę. A chciałem takie zrobić, ale niestety czasami nasze plany muszą ulec zmianie. I chwilę po podłogówce wylali nam podłogi, <laughs> więc nie zdążyłem tego zrobić na podłogówce, żebyście mieli tutaj wgląd, jak to mniej więcej wygląda, ale mogę Wam mniej więcej pokazywać tutaj zdjęcia. Mam nadzieję, że Was nie zanudzę, ale chciałem zrobić takie podsumowanie teraz, jeżeli chodzi o hydraulikę, o koszty związane z hydrauliką i z hydrauliką, ogólnie z podłogówką, z układaniem styropianu, z foliami, z rozdzielaczami, no wszystkim tym, co wiąże się akurat na pojęcie hydraulika. I może dołożę Wam jeszcze koszt tej posadzki, albo uwzględnię to w innym odcinku, jak się wyrobię, bo tego czasu jest mniej. Z góry chciałem Was przeprosić, że wrzucam te odcinki tak od niechcenia, ale naprawdę nie mam kiedy tego posklejać. Mam jeszcze takiego siedmiolatka, który wisi na mnie dzień w dzień, jak tylko przyjadę, więc wolę troszkę mu poświęcić tego swojego czasu. Dobrze, przejdźmy do meritum. Jeżeli chodzi o hydraulikę, pojęcie hydraulika mam tutaj na myśli zrobienie instalacji odpływowej, czyli kanalizacji. Wyszło to tego w sumie tam, nie wiem, może z 7, może z 8 rurek 50, kilkanaście kolan różnego kąta, także i doprowadzenia po prostu tutaj do punktów odbioru czerpalnych. Jeżeli chodzi o tą hydraulikę, to tutaj mam taką kwotę 3715. Jest to kwota z faktury, ale plus jakieś dodatki, które kupowałem, jeszcze jakieś śruby, jakieś mocowania i tak dalej. Myślę, że wyszło tego około 300-400 zł, więc zaokrąglimy tą sumę już do 4000. Nie rozdrabniajmy się. I w tym jest jeszcze 600 metrów rury PEX. Rury PEX Kanterma. A dlaczego? A dlatego, że chciałem, żeby firma, która mi sprzedaje po prostu całą instalację, zrobiła mi jeszcze projekt. No i jeżeli chodzi o tą hydraulikę, to żeby zachęcić potencjalnego sprzedającego, że u niego będzie się zatowaruje się u niego, Dogadaliśmy się w ten sposób, że zakupię po prostu jeden krążek tak na szybko, żebym mógł sobie wrzucić to na kipę, na samochód, na przyczepę i oni zaczną już z tym projektem sobie działać. No więc to kosztowało mnie w granicach ta cała hydraulika z kanalizacją i doprowadzeniem do tych punktów, powiedzmy, że 4000. Z tym projektem i 600 metrów rury PEX. Co dalej? Dalej, jeżeli chodzi o całe inne ogrzewanie podłogowe, doszły do tego dwa rozdzielacze, 1200 metrów rury PEX dodatkowo, bo poszło niecałe 1800 metrów, tam zostało może już takie odcinki, jeden chyba 30 metrów, drugi 18 metrów, więc to jest szczątkowe, a trzecia pętla w ogóle poszła mi bezodpadowo praktycznie, także tak mnie się troszkę fartnęło. Ale to trzeba było po prostu sobie policzyć, ile mniej więcej wyjdzie z projektu, dodać do tego, dodać, odjąć mniej więcej 2 metry i wtedy wychodzą nam te pętelki równo. Oczywiście do tego jeszcze dochodzi system przyłączeniowy, bo jeżeli chodzi o rozdzielacze, to w większości przypadków kupujemy je bez, nie wiem jak to się nazywa, Eurokonus to się nazywa, czy coś takiego, ale powiedzmy, że to są takie złączki, które nakręcamy na rurkę PEX i dołączamy do rozdzielacza. I to dokupujemy dodatkowo. Wyszło tego 44 sztuki chyba, albo 48, 48, tak. Co jeszcze? Taśma brzegowa. Taka żółta, nie wiem, czy tu widać za mną, którą tutaj wkładałem sobie między styropian. Folia. Tak, od razu sobie polecam właśnie kupić lepszą folię, żeby te kratki się zgadzały mniej więcej i nie była ona taka po prostu taka miękka, rozwałkowana aluminium, takie po prostu. No i dwie szafki, jedna podtynkowa, druga natynkowa. Z natynkową była taka historia, że kupiłem ją dodatkowo na Allegro, bo i kupowałem ją chyba 4 razy. Robiłem 4 zwroty. 4 razy wymieniałem szafkę, bo zawsze coś przyszło nie tak, a to wgnieciona, a to niedomalowana, a to porysowana, a to coś tam, coś tam, coś tam, tam poczta nawaliła i tak dalej. Już nie będę wam opowiadał, bo to długa, długa <laughs> historia. No i jeżeli chodzi o podłogówkę, tą drugą część, to mam tutaj fakturkę na 8295. Oczywiście też dochodziły jakieś dodatki, jakieś kolanko gdzieś tam mi jeszcze było potrzebne do zgrzewania, jakaś końcóweczka, gdzieś tam czegoś zapomniałem i tak dalej. No powiedzmy, że w 9000 żeśmy się obrobili. I sumując te dwie sumy, 4000 na hydraulikę, tą początkową, i na podłogówkę to jest koszt 9000 złotych.
Przepraszam. 4 plus 9 to jest 13 oczywiście. Dobrze, czyli powiedzmy, że wszystkie półprodukty, które zakupiłem tutaj na taką hydraulikę wstępną, bo jeszcze została uzbrojenie kotłowni, ale kotłownię powiedzmy, że w tej cenie też możemy mniej więcej doliczyć, bo zostało mi jeszcze troszkę rurki i na pewno się jeszcze ją wykorzysta. Maszynownię. Dobrze. Tu mamy sumę 13 tysięcy za kompletny system praktycznie do podłogi i do hydrauliki. Także tak to mniej więcej wygląda. Dom około 160 metrów użytkowej powierzchni, 220 metrów po podłogach. Co jeszcze? Do tych instalacji musimy sobie doliczyć koszt styropianu. No nie był to mały koszt, ja kupowałem akurat wtedy, chyba tam była ta górka po prostu przedwojenna, pokowidowa, więc troszkę się napaliłem na ten styropian. No teraz w tej chwili staniał, ale tak czy inaczej styropian podłogowy jest troszkę droższy niż styropian na mury, więc koszt styropianu to już Wam tłumaczę tutaj. To były 3 piątki, 3 warstwy, tutaj przynajmniej na parterze, 3 warstwy po 5 cm. To jest styropian EPS 100 firmy chyba Albaterm i to był zakup na 16 metrów sześciennych po prostu. Tutaj na parter 15 cm styropianu i 5 cm styropianu na górze, na poddaszu. I suma summarum wyszło tego 16 metrów sześciennych po 350 zł, co daje całkowitą sumę 5573 zł. Dodatkowo do garażu zakupiłem styropian EPS 200. Nie wiem, jak on się tam różni się, no sporo się różni od EPS 100. EPS 100 jest lżejszy, jest łatwiejszy w układaniu, nie jest taki kruchy, jest bardziej elastyczny. EPS 200 jest bardzo twardy, bardzo twardy, to podkreślam, jest 2 razy cięższy od EPS 100. To chyba nazwa na to wskazuje tutaj na gęstość, nie wiem, nie znam się na styropianie. Jak ktoś się zna, to będzie wiedział, o co chodzi, albo sobie doczyta. I dodatkowo do garażu zakupiłem 2,7 metra sześciennego po 528 zł za metr sześcienny, czyli wyszło 1428. I posłuchajcie, sumując tutaj koszt tej podłogówki, podłogi, czyli tych materiałów na podłogę i koszt styropianu, wyszło no powiedzmy 20 tysięcy złotych. Plus minus oczywiście, bo nie liczę no, jakichś śrubek, jakichś tam taśmy, które kupowałem Myślę, że w okolicach 1000 zł może też bym się zmieścił akurat w tych dodatkach, ale już nie chcę tego liczyć, bo nie chcę sobie psuć głowy. Ale one gdzieś tam dochodzą i możecie liczyć, że takie dodatki kosztowały mnie około 1000 zł. Ale ja nie wliczam tego w tą cenę podłogówki, sumuję praktycznie to, co jest z faktur. Dobrze, i tu już mamy kwotę, jeżeli chodzi o kompletną instalację podłogową, czyli położenie podłogówki instalacji hydraulicznej, to już jest, zamknęliśmy się i styropianu, zamknęliśmy się w kwocie 20 tysięcy złotych. Tak, i tak to mniej więcej wygląda. Jeśli chcielibyśmy zamknąć tą podłogę, wylać tą posadzkę, dochodzi do tego jeszcze około 9 tysięcy złotych, jeżeli chodzi o wylewkę z robocizną, z piaskiem, z cementem, z materiałem, z plastyfikatorem czy z takimi włóknami, które oni tutaj dodają. No niestety nie było mi dane tutaj tego nakręcić, tej podłogi, także musicie mi wybaczyć, ale mogę Wam pokazać, jak dbam o tą wylewkę. I możecie sobie zobaczyć, jak wygląda po prostu tutaj pielęgnacja, tak popularnie zwana, wylewki cementowej, jastrychowej, jak zwał, tak zwał, jaki region. U nas to jest wylewka cementowa. I tyle. Dobra, trzymajcie się. Wyszło tego 10 minut, także mam nadzieję, że podsumowanie Wam się spodoba. Dzięki, hej!